4 lipca rozpoczął się 12. Międzynarodowy Turniej Koszykówki. Organizatorem turnieju jest miasto Gniezno, a nad prawidłowym przebiegiem czuwają wolontariusze i działacze koszykarscy z Towarzystwa Sportowego Basket. W turnieju uczestniczą drużyny z 10 państw europejskich.
Mamy wiele ciekawych drużyn. Niektóre z nich debiutują w naszym turnieju. W sumie w ciągu 3 dni rozegranych będzie 102 mecze i liczymy na bardzo dobre widowisko sportowe. W tym roku jest 37 drużyn <clears throat> z 10 krajów. No jest to liczba porównywalna. Bywały lata, gdzie drużyn było więcej, ale w większości raczej było to mniej zespołów, dlatego że mieliśmy mniej hal do dyspozycji. W tej chwili mamy 5 sal, jest większa możliwość ustawienia harmonogramu meczy i tych meczy może być też więcej.
Do Gniezna przyjechały drużyny z tak odległych zakątków Europy, jak chociażby Wyspy Kanaryjskie czy Krasnojarsk w Rosji. Są również Niemcy, Łotysze, Brytyjczycy, Białorusini, Ukraińcy, Czesi, Holendrzy oraz Polacy. Turniej rokrocznie cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem.
Każda z tych 11 poprzednich była inna. Inny był skład osobowy. Na pewno pamięta się bardzo dobrze pierwszą edycję, kiedy przyjechało do nas 6 drużyn z zagranicy, to i tak było niezłym wynikiem. I potem to narastało i było coraz więcej, coraz bardziej egzotycznych drużyn. Bardzo znaczącym punktem w naszej historii było to, że przyjechała do nas na przykład reprezentacja Izraela, która po pobycie u nas i wygraniu naszego turnieju pojechała na Mistrzostwa Europy, gdzie grała z sukcesem. Więc myślę, że z roku na rok poziom turnieju, ten poziom koszykarski bardzo wzrasta i naprawdę stajemy się w Europie znanym turniejem, gdzie ludzie chętnie przyjeżdżają, mimo niespecjalnie odpowiadającej ze względów szkoleniowych porze, bo początek lipca to jest początek wakacji, młodzież myśli o wypoczynku, trenerzy również. I nie wiadomo, czy to jest zakończenie sezonu poprzedniego, czy rozpoczęcie nowego. W każdym razie chętnie przyjeżdżają, chętnie ich tutaj widzimy. Wiele osób nam bardzo pomaga i zawsze wiara w człowieka wraca, gdy widzi te osoby, które chętnie pomogą.
Uroczystego otwarcia turnieju dokonał prezydent Gniezna Jacek Kowalski. W inauguracyjnym meczu turnieju gnieźnieński TS Basket pokonał bardzo wysoko zespół z Wysp Kanaryjskich. Przed nami jednak prawdziwa końska dawka koszykarskich emocji. Zapraszamy zatem w weekend 4 do 6 lipca do gnieźnieńskich hal sportowych.